Witam. Nie, nie no, gościu, przestań wiercić od, od popołudnia do rana. On wierci ciągle. A w ogóle witam. No, y... Gościu, przestań wiercić do rana, od rana do południa do wieczora będzie. Ja nie wiem, no żartuję, bo tam... No bo tam remont robią. Sąsiedzi remont robią i to mnie... I to mnie wkurza strasznie. Denerwuje się, tak hałasuje. <laughs> No, nie wiem, co ja mówię, nie? Także nic na to, nic, nic na to nie poradzę, nie? Także słuchajcie, witam ogólnie. Słuchajcie. <laughs> Jest. E, słuchajcie. E, o właśnie. Będziemy dzisiaj testować Monstera Mango, Juice Monster Mango Loco. <laughs> Jezu, ten gościu mnie śmieszy z tym, z tym wierceniem i w ogóle. <laughs> E, no. E, tak się pucha wam się kręci. No jest taka trochę taka niebieska, taka no. Przypomina trochę, to są takie wzorki szkieleta. Szkieleta. No. Um, no, tu mamy zawleczkę. Mamy tutaj jakiś... Co? What is this? P P zero sześć zero dwa dwadzieścia pięć P P dwadzieścia trzy zero trzy S. Patrzcie na to, ty. O, nie, ja, ja, ja nie wiem, o co chodzi, ty. Więc... No, tak chyba wszystko. Tu jest... Y... A, wartość odżywcza. Przepraszam. Wartość odżywcza, coś tam jakieś duperele. No więc... Mamy tu pensety. I tu mamy nóż. Ja, tak w C S G O. No. Nie no, żartuję, to tak się trzyma kosy, tak jest... E, e, tak jest, no. Tak w C S G O gram, nie? Więc otwieramy. Dobra.
Dobra, otwieramy. To jest, to jest pięćset mililitrów. Tu. Tu. Nic na to nie poradzę. Nic na to nie poradzę. No. Mamy, to jest Monster Mango Loco Juice. Juice Monster Mango Loco. Aha, lejek. No się świ... Ach, ten talerz, ten głupi. Talerz ten głupi. No co ja za, co ja za żarty opowiadam, to ja nie, ja nie wiem. Lejek, o tam jest lejek. Tu jest. Znaleźliśmy rozwiąz- rozwiązanie. Dobra, mam tu lejek. To jest Monster Juice Mon Mangol Mango Loco. Tutaj Mango Loco. Czekajcie, bo się tutaj nalewamy. No. Taki kolorek. No, taki, taki powiedziałbym, taki no. Taki trochę wygląda jak taki gazowany mocz, nie? Albo siki, o, że tak powiem. A nie, tak wygląda, taki żółty, taki no. Tak mango w sumie, nie? Dobra. E, pijemy. Co jest? No. Ja jestem zaskoczony. Naprawdę. Naprawdę. Jestem zaskoczony.
No, naprawdę jest, kurczę, że, że i fajne. A nie co ja robię. Tędy? Tak, tędy. No. Ale to jest bardzo dobre. A! Jeszcze zapomniałem dodać, że ten Monster jest dostępny w wszystkich sklepach ogólnie. A słuchawki, no... E, Boże... E, no. E, także ten Monster jest dostępny od wielu lat. W Polsce jest naprawdę gamerzy polecają go, także ja też go polecam. No, także fajna pucha, fajny zapach, ale smak się różni, nie? A czy smak się różni? O, właśnie. Smak się różni. E, ten Monster piłem go już dawno i spróbowałem i naprawdę bardzo dobry. Jeżeli ktoś z was nie pił, jeżeli ktoś, ktoś z was nie pił, e, to może napisać komentarz. A jeżeli ktoś, a jeżeli ktoś z was pił, to, może, to możecie zostawić lajka. No. Także no chyba, to chyba koniec. Znaczy, jak to się mówiło? Um, tyle w temacie, no chyba tyle w temacie, nie? Także polecam tego monsterka. On jest zajefajny, zajefajny. Zajefajny on jest, także polecam. Juice Monster Mango Loco. Także polecam. Mm. Naprawdę to jest To jest... <laughs> To jest e, dobre, strasznie. Bardzo dobre. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Polecam tego monsterka i cześć.